Witajcie, tu Wallas, polski gość od zabawek. W dzisiejszej wideorecenzji zajmiemy się czymś z serii Transformers Zemsta Upadłych. I myślę, że w tym przypadku upadły będzie całkiem adekwatnym terminem. Oto bowiem przed Wami Autobot Gears. Żeby być zupełnie szczerym, nigdy specjalnie nie zaprzątałem sobie głowy tą figurką aż do momentu jej zakupu. Owszem, gdzieś tam przeleciało mi przez głowę, że będzie wydana, ale bardzo szybko ta informacja mi wyleciała z głowy i przypomniałem sobie, że Gears istnieje właściwie w momencie, kiedy wszedłem do sklepu i znalazłem go na półce. Jak widzicie, wrócił ze mną do domu, a wrócił głównie z powodu swojego trybu alternatywnego, który muszę przyznać na pierwszy rzut oka jest bardzo ładny. Z czym to się właściwie je? Gears transformuje się w Cadillaca Escalade. Jest to ten pojazd, którym jeździli agenci polowi Sektoru 7 w pierwszej części Transformers Michaela Bay'a i nie, to nie jest projekt stworzony z myślą o Gearsie. Jest to przekolorowany Decepticon Stockade z Transformers Movie Allspark Power, który było wydane raptem 2 lata wcześniej. Muszę przyznać, że tamten czarny suv albo van, trudno powiedzieć, był całkiem ładny, ale ta srebrna farba jest po prostu świetna. Naprawdę ten tryb na pierwszy rzut oka wygląda bardzo ładnie. Choć ktoś może też powiedzieć, że jest w sumie bardzo prosty wizualnie, bo mamy całą masę srebra i oprócz tego niewiele. Ponieważ jest to Gears, a więc postać, która, no cóż, nazywa się po angielsku zębatka. Mamy tutaj motywy, no cóż, zębatek. Bardzo miły element, muszę przyznać. Do tego mamy tu jeszcze logo Autobotów, też w zębatkach. Myślę, że takim pojazdem mógłby nawet jeździć Ratchet i Clank, gdyby żyli w naszych czasach, w naszym świecie. Jednak przyznaję, że pierwszy rzut oka był dobry, ale drugi już niespecjalnie. A jejku, od czego by tu zacząć? Spróbujmy po kolei. Czyli od pytania, dlaczego oryginalny Stockade był czarny? Właśnie po to, żeby uniknąć tego, co widzimy dosyć dobitnie na tej figurce. Spójrzcie na to i na to, na to, na to. Wszędzie mamy potężne szpary, które powstają pomiędzy częściami, które składają się w to auto. Stockade był czarny, więc tego nie było widać, ale srebrny jest całkiem jasnym kolorem, w związku z czym wszystkie te kaniony mamy podane jak na talerzu.
Co prawda jest okropne. Wiele Transformerów potrafi sobie tak poskładać się do swojej formy alternatywnej, aby szpary między częściami były minimalne, wręcz niewidoczne, ale niestety Gears nie jest jednym z nich i jeśli ktoś zbliży się do tej figurki, na pewno to zobaczy i gwarantuję wam, że nie będzie zachwycony tym, co widzi. Drugą kwestię negatywną można podsumować jako pan od kolorów nie mógł się zdecydować, co wam pokażę na przykładzie szyb. Wszystkie szyby na Gearsie, które są wykonane z przezroczystego plastiku, są takie purpurowe, fioletowe, choć przez części, które znajdują się za nimi, tu można odnieść wrażenie, że są niebieskie, nadal są purpurowe. To po prostu z tyłu jest wielka bryła niebieskiego plastiku. Także mamy dwa kolory i trzeci nam dochodzi, kiedy spojrzymy na tą pomalowaną szybę. Naprawdę myślę, że gdyby to było fioletowe, purpurowe, efekt byłby lepszy. Jeśli naprawdę musieli zrobić to w kolorze niebieskim, wszystko mogli zrobić w kolorze niebieskim, ale nie wymyślili sobie, że tak będzie bardziej ciekawie. I znowu fiolet. Kwestia kolorów będzie nas straszyć jeszcze w kilku innych miejscach. Wspominałem, że niemal cały pojazd jest pokryty srebrną farbą. Niemal cały, bo z jakiegoś powodu w kilku miejscach zapomnieli lub po prostu nie chcieli jej umieścić. Na przykład tutaj. Albo tutaj. W skali całej powierzchni tego pojazdu są to naprawdę małe obszary i naprawdę dziwi mnie, wręcz trochę mnie irytuje, że to też nie zostało pomalowane. Oczywiście to uruchamia w trybie robota pewien bajerek, to jest punkt wrażliwy, bo tu mamy zawias, ale mimo wszystko odnoszę wrażenie, że przez to ta forma jest niekompletna, trochę jakby była składana na siłę. Oczywiście ta zabawka była tworzona na pewnym budżecie, ale naprawdę wolałbym, żeby na przykład nie było tego akcentu, tego akcentu, a żeby to było pomalowane i to też. I tak samo, spójrzcie, jak cięli koszty. Mamy światła, które są pomalowane tylko do końca tej części, a tu już po prostu zapomnieli. Właściwie byłbym też w pełni usprawiedliwiony, gdybym teraz zaczął gadać, dlaczego właściwie Gears, który zawsze był niebieski, teraz jest srebrny i dlaczego Jolt, który jest zupełnie inną postacią, jest bliższy jego kolorystyki niż właściwa zabawka. Ale to temat na inny monolog dramatyczny. No a skoro już bawimy się w porównania, dorzućmy do puli jeszcze dwa inne samochodziki z bejowskich Transformers. W dalszym planie widzicie pierwszego Deluxe Jazza z pierwszego filmu Transformers A w bliższym planie widzicie Deluxe Crankcase'a z trzeciego filmu Transformers. Także czy można powiedzieć, że to jest dobry tryb alternatywny? Nie. Natomiast trzeba przyznać, tej figurce bardzo łatwo ją się transformuje, znacznie łatwiej niż wiele innych deluxów z tej serii. Ale jeśli nie chcecie oglądać tego procesu, tu gdzie mój paluszek, jest link do trybu robota. A my już się bawimy w odmaskowywanie zamaskowanego robota. Po pierwsze, musimy złapać za cały przód i lekko odgiąć go w dół, zwalniamy nogi. W tym momencie możemy złapać za ten wielki panel, o którym mówiłem wcześniej. To jest zawias i najlepiej, jeśli najpierw zegniemy go w tym miejscu, dopiero później tutaj. Właśnie tak. I cała ta część idzie do tyłu. Tak samo robimy z tej strony. Właśnie tak. Teraz możemy podnieść te części z tyłu. I teraz możemy wzdłuż tego kanionu rozłączyć całe nadwozie na pół. Najlepiej ciągnąć za te miejsca. Właśnie tak. Odchylamy je o 90 stopni. I to nie koniec odchyłu, bo te części, spróbuję to pokazać tutaj, odchylają się jeszcze dalej na kolejnym zawiasie. W ten sposób. Właśnie tak. I właśnie tak. Teraz możemy podnieść te panele z przednich szyb, żeby odsłonić ręce, które też były dobrze widoczne już w trybie pojazdu. I musimy teraz wyprostować łokieć, który widzicie jest teraz trochę zgięty, a więc ciągniemy do tyłu i ja lubię sobie jeszcze zgiąć raz do przodu. I tak samo robimy z tej strony. Właśnie tak. I teraz pozostało nam już tylko odchylenie tej klapy, co jednocześnie odsłoni nam głowę. Klika na miejsce. No, prawie koniec. Musimy jeszcze odchylić te części. Właśnie w ten sposób, aż tutaj za kolana i rozłożyć stopy. I je wyprostować. I teraz rozdzielamy to na dwie części i Autobot Gears w trybie robota jest gotowy. Już na wstępie warto sobie zadać to palące pytanie, czy patrząc na tego robota widzisz się Gearsa? Odpowiedź nie. Nie wiem, co to jest, ale na pewno to nie jest Gears. Jedyne, co powiedzmy się zgadza, to czerwone nogi i trochę niebieskiego w rękach. Ale tak to ta zabawka mogłaby równie dobrze nosić imię każdego innego Autobota z generacji pierwszej. Pomijając już fakt, że Gears był małym marudą o w niektórych momentach wielkim, że tak powiem, sercu, iskrze, Ale na pewno nie był to typ robota, który wkurzony poszedł załatwiać wszystkie swoje nierozwiązane sprawy swoimi pięściami. A umówmy się, ten robot, tak Stockade jak i Gears, od razu, jak tylko na nich spojrzymy, wydają nam się bysiorami, których głównym argumentem jest ich siła w rozróbie. Nie twierdzę, że fakt, iż Gears ma wielkie łapska, jest czymś złym. Wiele osób lubi, kiedy Transformery są trochę inne od standardowej formułki humanoida, ale też faktem jest, że dobrze zrobić takie ręce też nie jest łatwo i nie powiedziałbym, że tu im się udało. To znaczy, okej, z daleka to wygląda jak bysior naładowany detalami bysior. Polecam wam teraz wejść w tryb HD. Detali jest naprawdę masa, ale ogólnie całej tej postaci robota brakuje trochę, że tak powiem, wypełnienia. Okej, mamy pełne ramiona, pełne nogi, pełna klatka piersiowa, ale to wycięcie jest mało subtelne i jeśli spojrzymy na Gearsa z bliska, pod odpowiednim kątem, wydaje się, że ktoś po prostu zrobił mu operację usunięcia żeber. No, może nie do końca, bo mamy tu detale, które wyglądają jak żebra. I przyznaję, z taką kolorystyką cały ten korpus wygląda jak wariacja na temat stroju pilota Shinjiego Ikari z Neon Genesis Evangelion. Autentycznie, ta kolorystyka, te detale naprawdę mi się kojarzą z klasycznym Plux Suitem. Natomiast gdy patrzę na tą twarz, twarz Stockade'a nie do końca pasuje do twarzy Gearsa, która przede wszystkim była zawsze otwarta, bez maski i też miała rozdzielone oczy, a nie wizję. Naprawdę jest to trochę dziwne. Wręcz widzicie tą małą część, taki jakby różowy element. To trochę wygląda jak pojedynczy sensor oko w robotach takich jak Zaku. I też te wycięcia tutaj z boku sprawiają, że człowiekowi się wydaje, że podczas transformacji ta część powinna się obniżyć, żeby zasłonić oczy, ale nie, to jest dekoracja. Mimo wszystko po gębie nie powiedziałbym, że to jest Gears, mimo tego, że znaczek Autobotów jest. Tył, jak w przypadku wielu innych robotów zmieniających się w auta, wygląda jak poszatkowane nadwozie rozmieszczone w różnych miejscach pod różnym kątem. Jedyne, co mi się tu względnie podoba, to te rdzawo-czerwone detale, które wyglądają, nie wiem, trochę jak drzwi jakiegoś futurystycznego auta, nie tego, a trochę jak dopalacze, gdzie to są wyloty silników. Przyjemne, ale w gruncie rzeczy niespecjalnie istotne dla reszty figurki.
W tym miejscu mam ochotę zająć się tym, co najbardziej przeszkadza mi w tym trybie, a więc wielgaźne ramiona. Po pierwsze, po co mamy te panele? Owszem, są transformery, gdzie to wygląda całkiem ładnie, ale tutaj wydaje się trochę zbyteczne. Tak samo to, gdyby to się jakoś nasuwało, tutaj byłoby lepiej. Tak po prostu wygląda jak części, z którymi zwyczajnie nie było co zrobić. Łokcie są całkiem niezłe, ale ponownie patrząc na wysokość głowy, wydaje mi się, że ramiona powinny być osadzone trochę wyżej. Być może to jest tylko moje wrażenie, ale to mi się po prostu nie podoba. Tak samo zwróćmy uwagę już w tym momencie na pozowalność rąk, która daje nam możliwość otwarcia łapsk, choć z drugiej strony nie bardzo widzę po co, bo Gears nie ma możliwości chwytania większości znanych mi broni Transformerów z tej serii. Naprawdę, żadne bronie ze standardowymi zaczepami nie pasują tutaj. Być może coś pasuje innego, jak na przykład bardziej specjalistyczne bronie Jazza, czy jakieś inne postaci, ale naprawdę nie do końca rozumiem, jaki był sens dawania mu otwieranych dłoni. Jeszcze mniej, po co można było jej rozdzielać na grupy dwóch palców. Po co to komu? A skoro już bawimy się w grę po co to komu, czas przejść do kolejnego elementu, który został chyba tutaj wrzucony trochę na siłę, tylko po to, żeby Gears miał jakiś bajerek w trybie robota. W przypadku tej figurki jest to ta część, która jest suwakiem, który można przesunąć do tyłu i to nam daje efekt, który lubię nazywać długie ręce sprawiedliwości. Tak, fajnie, wow. Można to zrobić w przypadku obu ramion. I przyznaję, koncepcyjnie byłoby to fajne. Są niektóre zabawki, gdzie można wystrzelić ramię, jest podczepione do przedramienia sznurkiem, jak na przykład to mamy w przypadku Lider Megatrona z pierwszego filmu i tamten efekt jest w miarę fajny, ale tutaj, gdy cała ręka wysuwa się o słownie 1,5 centymetra, nie bardzo widzę, czemu to zrobiono. Już lepiej by było, żeby zrobić nieruchome ręce, w środku umieścić otwory na rakiety i żeby tu były wbudowane sprężynowe wyrzutnie pocisków. To by było całkiem fajne. To po co to komu? Może z małym opóźnieniem, ale zajmijmy się wreszcie pozowalnością. Zacznijmy od głowy, która jest na zwykłym stawie poziomym i można ją obrócić o tyle. Więcej nie da rady, ponieważ mamy części robota, które nam po prostu stają na drodze.
Tyle. Jeśli chodzi o ramiona, możemy je odchylić maksymalnie tak, ale możemy też robić pełny 360, nie ma kłopotu. Łokcie, w zależności od tego, jakie ustawimy, pozwalają na zgięcie 90 stopni. Jeśli ktoś chce kombinować, może próbować trochę więcej, ale przyznaję, mi się nie udało, ponieważ jak widzicie, te części wchodzą na siebie całkiem daleko, więc, że tak powiem, powodzenia. Ręce już widzieliśmy. Tutaj w korpusie mamy staw obrotowy, który jest całkiem niezły, jak już poradzimy sobie z tymi panelami, które wystają naprawdę odrobinkę za daleko. Czasami stanowią problem, czasami nie, ale myślę, że mógł być mimo wszystko trochę osadzony wyżej. Dalej mamy biodra, które są na stawach kulkowych, które pozwalają nam na nie do końca szpagat, ale i tak jest nieźle. Dalej mamy kolana, które pozwalają na 90 stopni i mamy stopy, które pozwalają nam na takie coś. I nie ma tu żadnego stawu obrotowego, także nawet na tle innych kinowych Transformerów pozowalność tej zabawki, można powiedzieć, jest przeciętna. No dobrze, przyznaję, jest jedna poza, która mi się w miarę podoba i którą, powiedzmy, da się osiągnąć w tej figurce, wykorzystując stawy z transformacji, które mamy w korpusie. Możemy założyć, powiedzmy, jedną rękę na drugą, by uzyskać pozę typową dla twardziela, który jest zniecierpliwiony i zaraz sprawi komuś lanie, jeśli ta osoba nie zejdzie z jego linii wzroku. Oczywiście najlepiej było, gdyby ktoś w pełni był świadomy tego, że tutaj za tymi panelami samochodu są ramiona, ale mimo wszystko myślę, że lepsze to niż nic. I żeby zająć się kwestią porównań dla Turborobota, postawmy na bokach Gearsa dwa inne przekolorowane transformery z kinówek. Po lewej Smokescreen z Transformers Zemsta Upadłych, a po prawej Stealth Bumblebee z Transformers Allspark Power. Na pytanie, czy warto kupować Gearsa, mogę odpowiedzieć trzema literami. N, I, E. Przyznaję, w sklepie to się wydaje dobry pomysł, bo w końcu tryb pojazdu z daleka wygląda całkiem nieźle, zwłaszcza w pudełku, ale kiedy już go otworzymy, widzimy pewne wady, kiedy go przetransformujemy, widzimy kolejne wady i w sumie człowiek dochodzi do wniosku, że mógł wydać pieniądze na innego, bardziej dopracowanego deluxa z serii Transformers Revenge of the Fallen. Przyznaję, jeśli ktoś koniecznie musi mieć ten projekt Transformera, to prawdopodobnie lepszym pomysłem będzie kupienie Stockade'a, bo te kolory i to ciało zupełnie nie pasują do Gearsa, ale jeśli ktoś nie musi mieć Stockade'a, to lepiej poszukać czegoś bardziej przemyślanego. Gwarantuję wam, znajdziecie. I to już wszystko na tą wideorecenzję. W następnej zobaczymy się już wkrótce. A do tego czasu trzymajcie się.